Antek, wsparty plecami o węgieł karczmy, gadał krótko, mocno i jakoby przykazująco. Zaś w drugiej kupie pod drzewami Mateusz prawił z przekpinkami, jarze ośmiał się niejeden, a w trzeciej gromadzie przy cmentarzu Grzela przemawiał tak mądrze, jakoby z otwartej książki czytał, że ciężko było wyrozumieć. A wszyscy trzej przyniewalali do jednego, aby nie słuchać naczelnika ni tych, które z urzędami zawdy trzymają, i szkoły nie uchwalać. Naród przysłuchiwał się w skupieniu, kolebiąc się to w tę, to w drugą stronę, właśnie jako ten bór, kiej zamietliwy wiater powieje. Nikt to głosu nie zabierał. Kiwali jeno przytakująco głowami, gdyż najgłupszy rozumiał, jako z nowej szkoły tyle jeno będzie pociechy, co każą za nią płacić nowe podatki. A do tego nikomu się nie śpieszyło. Niepokój jednak ogarniał gromadę. Przestępowali z nogi na nogę, jęli chrząkać, a pokasływać, a nikt jeszcze nie wiedział, co począć. No prawda, mądrze prawił Grzela, prosto do serca trafiał Antek, ale i strach było się przeciwić naczelnikowi, a zadzierać z urzędami. Jeden oglądał się na drugiego, każden się głowił z osobna, zaś wszystkie obzierali się na bogatszych, ale młynarz i co najpierwsi z drugich wsi trzymali się jakoś na uboczu, stojąc jakby z rozmysłem na oczach strażników i pisarza. Podszedł do nich Antek z przełożeniem, ale młynarz odburknął: kto ma rozum, ten sam wie, jak ma głosować. I odwrócił się do kowala, którym przyświarczał wszystkie, ale kręcił się niespokojnie między gromadą, przewąchując, co się święci. A do pisarza zachodził, z młynarzem pogadywał, Grzele częstował tytuniem i tak się taił ze swoimi zamysłami, że do końca nie było wiadomo, za kim trzyma. Ale większość już się skłaniała głosować przeciw szkole. Rozsypali się po placu i nie bacząc na przypołudniowy skwar, poredzali coraz gwarniej i hardziej, gdy pisarz zawołał przez okno: A pójdź no tu który! Nikt się jednak nie poruszył, jakby nie dosłyszeli. Niech no który skoczy do dworu po ryby, mieli rano jeszcze przysłać, jakoś nie przysyłają. Tylko prędzej! Grzmiał rozkazująco. A nie przyszli tu na posługi! Ozwał się jakiś hardy głos. Niech sam leci, żal mu przetrząsnąć kałduna. Zaśmiał się któryś, że to pisarz miał brzuchok jej bęben. Pisarz jeno zaklął, a po chwili wyszedł wójt od podwórza, przebrał się za karczmę i pognał tyłami wsi ku dworowi. Dzieci pani pisarzowe przewinął i obtarł, <laughs> to się zdziebko przewietrzy. <laughs> A juści, pani pisarzowa nie lubi takich fetorów na pokojach. Pokrótce to i porcenele wynosić mu każą, przekpiwali. Ale że to dziedzica jeszcze nie widać? Dziwował się któryś. Ale na to rzekł kowal z chytrym prześmiechem. Nie głupi się pokazywać. Spojrzeli na niego pytając. A juści, no kto mu każe zadzierać z naczelnikiem?
A przecież za szkołą głosować nie będzie, mało by to musiał płacić za nią. Mądrala. Ale ty, Michał, z nami trzymasz, co? Przytarł go natarczywie Mateusz. Kowal skręcił się kiej przydeptana glista i odmknąwszy cosik, jął się przeciskać do młynarza, którym przystąpił do chłopów i mówił do starego Płoszki głośno, by i drugie słyszały. A ja wam radzę, głosujcie jak chcą urzędy. Szkoła potrzebna i żeby była najgorsza, to będzie lepsza od żadnej. A o jakiej zamyślacie, nie dadzą. Trudno. Głową muru nie przebodzie, nie zechcecie uchwalić. To i bez waszego przyzwoleństwa postawią. No jak nie damy pieniędzy, to za cóż postawią? Ozwał się któryś z kupy. Głupi, sami wezmą. A nie dasz z dobrej woli, to ci ostatnią krowę sprzedadzą, jeszcze do kozy pójdziesz za opór. Rozumiesz? To nie z dziedzicem sprawa, zwrócił się do Lipczaków. Z naczelnikiem nie ma żartu. Mówię wam, róbcie co każą i dziękujcie Bogu, że nie jest gorzej. Przytwierdzali mu tak samo myślące, zaś stary Płoszka po długim rozważaniu wyrzekł niespodzianie. Naprawdę mówicie, że Rocho naród zbałamucił i do zguby popycha. A na to wystąpił jakiś gospodarz z Przyłęka i powiedział głośno. Bo Rocho z panami trzyma i dlatego podjudza przeciw urzędom. Zakrzyczeli go ze wszystkich stron, ale chłop się nie ulęknął i skoro się jeno przyciszyło, znowu i głos podniósł. A głupie mu pomagają, rzekłem. Potoczył mądrymi oczami. A komu to nie w smak? Niech stanie, to mu w oczy przywtórzę. Głupie, bo nie wiedzą, iż zawdy tak było, że panowie się buntują, naród judzą, do nieszczęścia prowadzą, ale jak przyjdzie za to płacić, to kto płaci? Chłopi. A jak wam kozaków zakwaterują, to kto będzie brał baty? Kto będzie cierpiał? Kogo do kryminału powleką? A jeno was, chłopów. Panowie się za wami nie upomną, o nie, wyprą się wszystkiego kiej Judasze i jeszcze starszyznę będą ugaszczali po dworach. Bo co im ta naród znaczy? No tyle, żeby za nich gnaty wyciągał. A żeby mogli, to by jutro wrócili pańszczyznę. Podniesły się wołania. Grzela powieda, zaczął znowu, niech uczą po naszemu, a nie chcą. To nie uchwalać szkoły, nie dawać ani grosza, przeciwić się, a już ci. Tylko parobkowi łacno krzyknąć na gospodarza robił nie będę, całujmy gdzieś i uciec przed skarceniem. Ale naród nie ucieknie i za bunt kije wziąć weźmie, bo nikt to drugi pleców za niego nie podstawi. To wam mówię.
Taniej wam wypadnie postawić szkołę, niźli przeciwić się urzędom, a że po naszemu nie nauczają, prawda? Ale i tak na Rusków nas nie przerobią, bo żaden pacierz ani między sobą nie będzie mówił inaczej, a jeno jak go matka nauczyła. Zaś na ostatku to wam jeszcze rzeknę, swoją ano stronę trzymajmy. A drą się między sobą panowie, nie nasza sprawa. Niech się tak łyźnią i zagryzają. Takie nam braty jedne i drugie, że niech tak morówka nie minie. Zwarli się kole niego gęstwą i zakrzyczeli kiej na wściekłego psa. Na próżno młynarz brał go w obronę, na próżno i poniektóre za nim się ujmowały. Grzelowe stronniki już mu zaczęły pięściami wytrząchać, że może by i do czego gorszego doszło, ale stary Pryczek zakrzyczał: a to strażniki słuchają! Przycichło nagle, a stary wystąpił i jął prawie gniewnie. Świętą prawdę powiedział, swojego dobra patrzmy. Cichoj to, ale powiedziałeś swoje, to daj drugiemu rzec swoje. Wydzierają się i myślą, co największy głowacz. Już ci, żeby jeno w krzyku był rozum, to byle pyskacz miałby go więcej, niźli sam proboszcz. Prześpiewaj ta się, juchy. A ja wam rzeknę, jako bywało pod te roki, kiedy się to panowie buntowały. I dobrze baczę, jak nas tumaniły, a przysięgały, że jak Polska będzie, to i wolę nam dadzą i grunta z lasami i wszystko. I obiecywały, mówiły. A kto drugi dał, co teraz mamy? I jeszcze musiał ich pokarać, co nie chciały w niczym ulżyć narodowi. Słuchaj ta panów, kiedyś ta głupie. Ale mnie na plewy nie weźmie, wiem ja, co znaczy ta ich Polska, że to jedno bat na nasze plecy, pańszczyzna i uciemiężenie. I jeszcze ma, dajże mu tak, który w pysk, niech przestanie, wyrwał się jakiś głos. A teraz, ciągnął dalej, ja taki sam pan, jak inni. Prawo swoje mam i nikt me palcem tknąć nie śmie. Tam mi Polska, kaj mi dobrze, kaj mam... Przerwały mu szydliwe głosy bijące ze wszystkich stron gradem. Świnia też pokwikuje z kontentności, a chwali se chlif i pełne koryto. I za to przykarmianie dostanie pałą w łeb i nożem po gardzieli. W jarmarek sprał go strażnik, to powiada, że nikt to go tknąć nie śmie. <laughs> A plecie, a tyle miarkuje, co ten koński ogon, no. Sielny pan, no, ma wolę juści, ma. Wszy go samego nie są po wolności. No, rychtyki wiechcie z butów tak samo by nauczały. A kury zmacać nie poredzi, będzie tu występował gnojek jucha. Baran! Stary zeźlił się srodze, ale jeno powiedział: ścierwy! Ścierwy! Już nawet siwych włosów nie poszanują. A to i każdą siwą kobyłę trzeba uważać jeno za to, co siwa, he? Gruchnęły śmiechy i wraz zaczęli się odwracać, podnosząc oczy na dach kancelarii, kaj wlazł stójka i chyciwszy się komina, patrzył w dal.
Józek, a zamknij gębę, bo ci jeszcze co wleci! Krzyczeli z prześmiechem, gdyż całe stado gołębi kołowało nad nim, ale on naraz zawrzeszczał. Jedzie! Jedzie! Już na skręcie z Przyłęku! Gromada jęła się ściągać pod dom i zwierać coraz gęściej, cierpliwie spozierając na pustą jeszcze drogę.